Witajcie, moi drodzy. Mamy 13 października i 13 short z serii Spookycraft. Dzisiaj wybudujemy kolejny grób. Zapraszam do oglądania. Do wykonania grobu potrzebne nam będą bloki bielicy, świerkowe zapadnie, bruk, płotki oraz coś do dekoracji. Mogą to być kwiaty, doniczki, świeczki, tabliczki czy też lampiony. Wszystko zależy od Was. Tak prezentuje się gotowy grób. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej budowli, a jeśli chcecie razem pobudować w Minecraft, to zapraszam Was na nasz kanał Twitch Wielolypki. Do jutra!